Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie. Jak widać, jesteśmy na największym kawałku, na świeżej tegorocznej dzierżawie. Uprawiam sobie po orce. To jest po jednym przejeździe talerzówką. Tutaj jest kilka razy zjeżdżony poprzeczniak, bo tutaj takie dosyć spore skiby. Pługami powyrzucałem, ale pakowałem po samą ramę, bo tu już pługi za bardzo nie chciały chodzić, bo orane przy suszy było. Ogólnie nie widzę na wsi, żeby ktoś bardzo w ogóle z orkami startował. Ja wykorzystałem wcześniej moment, że jeszcze to było możliwe. A teraz działam po prostu, bo no mam możliwość do tego, już jest poorane. Tak to wszyscy w polu jeszcze stoją. Chociaż już widzę, że tu New Hollandem ktoś ora. No ale traktor większej mocy nie 60, to też trochę inaczej. Jadę tu jednorazowo talerzówką, potem przyjadę agregatem. Znaczy kultywatorem z jednym wałkiem, tylko tak ustawię, że dosyć mocno gniótł ten jeden wałek. Zęby nie tak głęboko, bo nie ma potrzeby, głęboko robię talerzówką. Zęby to tam aby były, a głównie, żeby mocny nacisk na wałek. Z przodu w 40 dodatkowe obciążenie założone. Beczułeczka, te obciążniki co dorabiałem. Z tyłu dobrze znana talerzówka. Bloczki u góry, żeby było dociążone. Ogólnie już uprawiłem z ponad 3 hektary. Tutaj. Zacząłem dzisiaj dosyć późno. Czapkę sobie schowam, to zarzucę kamerkę na głowę. No, od rana koło 3 hektarów uprawiłem, może ponad. To jest ogólnie kawałek 4,80 chyba 5, coś takiego, tak dokładnie. Ale dzisiaj sobie trochę dłużej pospałem, w ogólnie wolne mam w pracy, ale pospałem sobie dzisiaj do jakiejś chyba 7, bo wczoraj do 24, jakoś tak. Pakowaliśmy zboże pod sprzedaż. Zboże pod sprzedaż, pszenżyto, 6 ton do siewu gościowi. Myślę, że po 950 to jest całkiem niezła cena. Zwłaszcza tak jak teraz obecne ceny co panują. Więc zawsze jakiś dodatkowy zastrzyk gotówki, wiadomo, się przyda. Raz, że się zwrócą trochę koszta, a dwa, ziemi doszło. To wszystko kosztuje. Już przy tym areale około 12 hektarów. Jak sobie przeliczyłem, to mnie wiosna będzie kosztowała 10, albo z lekką górką, albo ponad 10 tysięcy. Jeszcze zależy, ile paliwa pójdzie.
Ja tak obstawiam, że gdzieś 10,5 tysiąca. A tu wiadomo, pługi się kupiło. Trochę jeszcze wydatków było. I akurat teraz sprzedane zboże podratuje budżet. Zwłaszcza, że mam na oku coś specjalnego, co się pewnie w zimie pojawi na gospodarstwie. Że tak powiem, coś dużego. Co i na pewno dla was ciekawe, bo filmiki urozmaici inny sprzęt. Ale to jeszcze wszystko przed nami. Ale to jeszcze wszystko przede mną. Jak na razie działamy z tym, co mamy. Tu idzie całkiem fajnie, naraz talerzówką, potem agregat wałek i będzie ładnie. Ale to pole, co jest dalej, 2 hektary. Co tam nagrałem taki urywek, pewnie teraz jakoś dostawię. Uprawiam sobie pod pszenżyto talerzówką. Jak widać tutaj 40 spięta. Z talerzówką 1,8 metra. Po orance. Tu jest gliniasta bardzo ziemia. Dobra swoją drogą. Po orance jadę dwójką. A to, co już raz uprawiłem, będę na dwa razy robił. To już będę leciał sobie trójeczką. Mało mam miejsca w kamerce. Pamięci w sensie, więc tu za dużo nie nagram, ale i tak będę pojutrze pewnie kolejne 5 hektarów podobnych glin uprawiam, więc tam nagram więcej, jak to idzie. Tu chwilę założę kamerkę na głowę. Tu jak widać przekarczowane, wykoszone. Nie wiem, czy pokazywałem, jak ten ugór wcześniej wyglądał. No ale generalnie wyszło dwie takie przyczepki bardzo mocno czubate stąd krzaków. No i ogólnie trawa przekoszona, która se wysycha. Jakoś wpadnę w niedługim czasie tutaj z opryskiwaczem opryskać to. A my se wjeżdżamy w orankę, to zobaczcie, jak to tu wygląda. Jeszcze jest minuta 20 pamięci. To coś w tym czasie wam pokażę. Talerzówka dociążona bloczkami, bo tak to by nic z tego nie było.
Tu już jest uprawiane. Ja teraz w sumie ostatni przejazd jadę. Już startuję trzecim biegiem sobie. O. To jest najgorszy ten przejazd, bo tu się rozpoczynała orka i najbardziej są skiby postawione. To tam na dwa razy talerzówką jeszcze agregat pójdzie, bo tam bardzo gliniasta ziemia. O, na gaz ręczny sobie damy. Tu już tą nogą nie trzeba dusić. Ogólnie uprawiamy pod pszenżyto ten kawałek. Ozimę odmiana Palermo. Ale to więcej powiem na filmie z siewu po tym. Jeszcze będzie w tej z powrotem. I będzie tutaj zakończone. Przenoszę się na ten kawałek obok. Bo tam jeszcze nie mam uprawione. Tam będzie z hektar 60, hektar 70 do uprawy, bo jest dłużej. I skończę i tutaj do sąsiada przez miedzę podjadę kawałek, ale to już agregatem. Uprawić mu pod rozsadę z truskawkami, bo przecież zapytać, czy mu ogarnął temat.
Teraz tak to jakoś ładnie zrobić, żeby tu nie nagnieść za dużo, bo już uprawiane. Tutaj końcówkę nawet nie wiem, czy agregatem będę jechał, bo i tak ładnie to wygląda. Ogólnie na jesień to i można bryły trochę bardziej siać. Nie trzeba koniecznie idealnie tej ziemi doprawiać jak na wiosnę, bo mrozy swoje zrobią.
Ogólnie to tak, mam bardzo dużo nagrań z całej jesieni. Nagrywałem, no może po łebkach, to po łebkach, ale wszystko. Praktycznie co się działo. Oprócz karczowania ugoru, tam nic nie nagrałem, bo nie było czasu, wszystko na szybko robione. Ale i tak, to co tam te krzaki wyrywałem, to nic nadmiernie ciekawego. Bo to lekko szło. Ciekawe jak będzie szła orka, tam korzeni trochę zostawało w ziemi. Chociaż na jednym z krzewów porwałem linkę. Chociaż to była wina tego, że była źle zabezpieczona końcówka i ją po prostu wyrwało z tych zacisków. Ale tak jak mówiłem, mam bardzo dużo ponagrywane. I po prostu skończę prace polowe. Jak skończę prace polowe, mam tam jedną rzecz, muszę kosiarkę tam naprawić. Drzewa trochę porąbać siatką. Jakieś tam ostatnie koszenia przydomowe, wywóz liści i tak dalej, takie duperele. Stricto jesienne, bardziej ogrodnicze sprawy niż rolnicze. Jak se wszystko ogarnę, to wtedy się biorę za filmy. Będzie filmów bardzo dużo, bo się dużo działo w ostatnim czasie. Może mało nagrywałem takich rzeczy, jak coś robiłem, no jak na przykład tą wialnia była od zera robiona, od podstaw całkowicie. Mógłby być ciekawy film z tego, ale w warsztacie to ciężko wszystko tak nagrać krok po kroku, bo człowiek się zapomni, tu się zdenerwuje <clears throat> i to tak ciężko idzie. Ale dużo jest nagrane. Jesień przyjdzie, to pewnie więcej będę, znaczy jesień jest teraz. Zima przyjdzie, to pewnie będę więcej siedział w warsztacie. Już mam parę zleceń, co wiem, że jak zakończę pole, to będzie po prostu spawanie. Jeszcze muszę tam w piwnicy światło założyć, także jest jeszcze trochę rzeczy do zrobienia. Ale to już wszystko na spokojnie, nie tak jak teraz na wariata pole po 17-18 godzin dziennie na traktorze się siedzi. A na 60 to nie jest wcale taka lekka sprawa.
Dobra, nagram coś najpewniej tu z kolejnego kawałka. Coś pewnie z agregatu z uprawy. I tak, jesteśmy na ostatnim kawałku. Czy na ostatnim? Ostatnim uprawianym jak na razie, bo jeszcze pszenica będzie ostatnia. Nie wiem, jest chyba jakaś 22. Ja cały dzień uprawiałem talerzówką od rana. A teraz padłem tym agregatem. Jeszcze 2 hektary tutaj przelecieć. Tak doprawić. O, patrzcie, dobrze, że wziąłem kamerkę i się odwróciłem. Zawleczka się wypięła. O, takie rzeczy się zdarzają. No, coś tam ogólnie zawleczką jest nie halomoto, widzę. Kurwa, aż się boję ją tak zostawić. Dobra, niech ona tu wisi, a damy na zastępstwo inną. Będzie bezpieczniej. Bo ona coś tu zamykanie w tamtej widzę, że nie działa. O, trzask i już jest bezpiecznie. Ostatni przejazd robię. Nie będę go nagrywał, bo jak widać nic nie widać. Chyba że tutaj, au, palca przesunąłem. Tego bym puścił, ale mnie razi w lusterka. Nie chce już mi się tego kondoma na lusterko zakładać. Także tylko tak tu dograłem, co się działa dalej. Poszło dzisiaj 7 hektarów uprawione takim sprzętem, plus dodatkowo, że to jest ciężka ziemia, to nie mało. O, i ząb się nawet przesunął. Musiał się wyluzować. Ogólnie agregat jest... Ta, jest luźny. Ogólnie agregat... A chuj z tym zębem i taką bardzo nie gryzie. Jest tak ustawiony, że głównie wałki atakowały ostatni rząd zębów. No ale głównie o wałek chodzi, że rozbijał bryłki, bo tutaj i tak jest 2 razy talerzówką robione. Także ja coś dogram, albo nie wiem, siewów, albo coś jeszcze jak będzie z uprawy, to dorzucę. No jak na razie się z wami żegnam.